Idziemy zwiedzać ogrody w Biszhaduszach. Rekonstrukcja ogrodów z siódmego cudu świata. Takie babilońskie ogrody. Tutaj pędy jakichś drzew, Bóg wie jakich. Coś tutaj chcą złapać, nie wiadomo co. Przejdźmy do działu owoców. O, kropi, to może być burza piaskowo-deszczowa. Tu jest znak. Owoc pompejski. Trujący. Wszystko przez te plamidła takie na tej skórce, które powodują toksyczne działanie w kierunku serca. Tutaj widać całe pola, hektary i hektolitry soku rabarbarowego. Kulki rabarbaru czekają, aż piorun w nie walnie i będzie piorun w rabarbar. Dobry napój orzeźwiający Indian. Tu jakieś też jakieś takie jabłka Adama i Ewy, to tam mało nas obchodzi. A tu najważniejsze, bananowiec. Oto drzewo, z którego rosną takie oto banany. Smakują jak wiśnie, wyglądają jak wiśnie. A to są banany. Zmierzamy do miejsca, gdzie jest święte miejsce muminków. Tutaj jest bardzo siła wyższa. Odganiane nawet te ptaszki zostały zabite przez bukę. I siła boska ją po prostu zrobiły. <laughs> A masz. Widzimy też kwiatki, rumianki, ona lubi polne, ale co to? Tutaj mamy napis. Pozor jakieś tutaj wygibasy i tu po staroamareńsku pisze: brak sznurówek twoim zdrowiem. I co należy zrobić? Wyciągnąć sznurówki i iść z rozwiązanymi <laughs> butami. Więc chodźmy. Tu należy przyklęknąć przy wizerunku. Tak, boskiej. Wiecie jak mówię. Składamy ofiarę, a ja opowiem wam historię.
pięćset lat temu w niedalekim lesie żył gajowy Gugała. Jak widać, nie był on może jednym z najbystrzejszych leśnych, ale tego fatalnego poranka znalazł się w okolicy.
Do przygotowywania rytuału wielebnego dla Buki potrzebny jest kamień. To jest specjalna odmiana kamieni jasno-jeleniogórskich. W górach izerskich takie wyskakują z ziemi, to muszą być takie świeżo wyskoczone. Należy je owinąć w liście mozambaiku z tropikalnej krzaków i jagody. I to wszystko za pośrednictwem dwóch patyków magicznych, które po piętnastu sekundach rozpalają bardzo magiczne ognie. Tu jakaś niby pałka. Już się pali. Należy iskrzyć patykami. I już jest piękny ogień. Należy dodać nasze zioła, które zbieraliśmy, chcieliśmy je ofiarować. Ogień je pochłania. Na, na, następnie bukszpan, cztery liście, jakieś gałązki, zmielony cukier. Prawie cały, ale jednak szczyptę dla smaku. To już się pięknie dymi, to już trzeba.
I jabłuszko dla smaku.
I jabłuszko dla smaku, tak na samą górę. Trzeba pokiwać się, dmuchnąć dwa razy i odchodzimy. No. Od naszej pomnika Buki, jego, po jej posągu, zmierzamy do tajemniczego źródła, gdzie płynie czarodziejska woda. Niby jedno źródło, a dwie wody się leją. Popatrz. Co to się dzieje? A co tutaj? To jest zdrowa woda, ona życia doda. Wszystko jest życiodajne. I jeszcze nazbierane na pamiątkę do domu można zabrać. Kwiatki podlać, o murawę oblać, żeby się lepiej grało w piłkę.
Le kangourou nomade est un monstre imaginaire, né de l'alchimie d'un soir de concert. Quand toi, public, assemblée de personnes, t'écrases les idées noires en sautant comme un seul homme. Et box jump, t'écrases les idées noires, box jump, et jamais n'abandonne. Box jump, écrase les idées noires, box jump.